Witamy Was wszystkich w Słowie na środę.
Zapewne dosyć często słyszycie, iż bieżący system trzeba naprawić. To największa możliwa pomyłka. Kapitalizm nie może zostać naprawiony. Działa on dokładnie w taki sposób, w jaki może jedynie działać. Socjalizm zaś nie musi być nawet naprawiany. Hashtag postęp, hashtag socjalizm, hashtag kapitalizm. You probably hear quite often that the current system needs to be repaired. This is the biggest mistake possible. Capitalism cannot be repaired. It works exactly the way it can only work. Socialism does not even need to be fixed. Komentarz z portalu postęp kropka org. Użytkownik Spółdzielnia opublikowała. Dokładnie, nie da się naprawić czegoś, co funkcjonuje dokładnie w taki sposób, w jaki musi i zawsze powinno funkcjonować. Naprawiać kapitalizm to tak samo, jakby ktoś próbował zmienić kształt koła w kwadrat. Nieuchronną konsekwencją istnienia kapitalizmu, bo jego mechanizmy ekonomiczne muszą działać w ten sposób, są wyzysk człowieka, niszczenie przyrody, nieustanne kryzysy, narodziny i rozwój faszyzmów, totalitaryzm, bezrobocie, bezdomność. Jeśli by pozwolić temu reżimowi trwać dostatecznie długo, samo istnienie ludzkości stanęłoby pod znakiem zapytania. Nie ma chwili do stracenia. Czas zacząć działać na rzecz socjalizmu, towarzysze.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do Polskiego Ruchu Postępowego. Do zobaczenia wkrótce.